Zastanawiasz się, jak znaleźć produkty, które generują taką lub taką sprzedaż? Oglądaj ten materiał do końca, pokażę Ci moje metody. Lecimy! Cześć, witaj, ja się nazywam Dawid Jakubowski, a to jest kanał eComWay, czyli My Way of E-Commerce. Dzisiaj będziemy mówić na temat tego, w jaki sposób szukać produktów, które możemy sprzedawać w naszym sklepie internetowym. Pokażę Ci moje strategie oraz metody, które ja stosuję. Również pokażę Ci, na co ja zwracam uwagę, a także oglądaj ten materiał do końca, będzie dużo wartościowej treści. W poprzednim materiale mówiłem również na temat tego, jaki jest 5 kluczowych cech takiego produktu, także jeśli nie widziałeś tego odcinka, zapraszam Cię tutaj w górze ekranu będzie odnośnik, także nadrób zaległości, a tymczasem zaczynamy ten materiał. Pierwszą metodą, którą chciałbym Ci pokazać, jest metoda biblioteki Facebooka. Tutaj wpisujemy w Google Facebook Ads Library i klikamy w pierwszy link. Ok, jesteśmy w środku i chciałbym Ci powiedzieć, że jest to bardzo ciekawe narzędzie, ponieważ możesz tutaj sprawdzać reklamę swojej konkurencji oraz każdej marki, jak możesz sobie wyobrazić. Także zdecydowanie powinieneś sprawdzić to narzędzie. A tymczasem my będziemy chcieli sobie tutaj wybrać United States. W Ad Category klikamy All Ads i wpisujemy tutaj frazę, której szukamy. I jakiej frazy szukamy? Tak jak tutaj widzicie. Wpisujemy przeróżne rzeczy typu shop, shop now, 50% off, free shipping, sale. Ogólnie chcemy znaleźć jakąś frazę taką, która jest często spotykana przy sklepach internetowych i przy sklepach dropshippingowych. Weźmy sobie na przykład shop now. I tak jak widzicie, nie ma takiej strony, nie ma takiej marki, która się nazywa Shop Now, więc mamy zero rezultatów. Natomiast pokazuje nam Facebook wszystkie inne reklamy, które zostały niedawno odpalone, które posiadają właśnie tę frazę lub coś podobnego. Chcielibyśmy sobie jeszcze tutaj kliknąć w Filters i wybrać wideo, ponieważ jest to najpopularniejszy rodzaj reklam i aktywne reklamy. Chcemy, żeby ta reklama cały czas chodziła, żeby była aktywna. To nam będzie też mówiło o tym, że skoro ona chodzi, skoro ona działa, to znaczy, że najprawdopodobniej jest zyskowna dla tej osoby, która ją puszcza. Ok, i jak mamy już te wszystkie rzeczy poustawione, co chcemy zrobić, no to po prostu przejrzeć te wszystkie reklamy, które tutaj mamy. Scrollujemy sobie powolutku i oglądamy to, co tutaj jest. Jeśli nam coś wpadnie w oko, no to po prostu sobie klikamy w tę reklamę, oglądamy ten produkt, sprawdzamy, co to jest, czy to jest warte naszej uwagi, czy chcielibyśmy to sprzedawać, więc tak to wygląda. Ok, ja sobie tutaj przejrzałem trochę tych reklam, podpisywałem różne, różne frazy i znalazłem dosyć ciekawy produkt przy frazie sale. Został on odpalony w kwietniu 2021 roku. Takie są okładki tych reklam, także jest zdecydowanie na pierwszy rzut oka rzuca się to w oczy, zaciekawia. Ok, i w momencie, kiedy kliknęliśmy w reklamę, przekierowało nas na stronę tego produktu. Tak jak widzicie, mamy tutaj filmik, możemy sobie zerknąć, jak to wygląda.
Bardzo ciekawy produkt, tak jak mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, spełnia trzy kluczowe cechy, czyli jest unikatowy, jest tak zwany efekt wow, no nie jest to coś, co można spotkać w sklepie i jest to produkt, który jest targetowany do konkretnej niszy, czyli po prostu osoby, które wykonują aktywność fizyczną, które są związane właśnie z fitnessem, siłownią, no i rozwiązuje problem, czyli nie potrzebujemy kupować dużo sprzętu drogiego, które nam zajmuje miejsce w całym salonie, tylko po prostu możemy kupić taki jeden urządzenie, no i ćwiczyć z tym w domu. Także zdecydowanie jest to produkt warty polecenia. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj na stronę. Wszystko ładnie wygląda, fajne zdjęcia, tutaj to właśnie jest tu w zestawie jest i ten drążek, i te gumy oporowe. Fajne tutaj właśnie porównanie, że cały tutaj zestaw by kosztował $1900, gdybyśmy chcieli mieć taki profesjonalny jak na siłowni, a dzięki temu zestawowi, który kupimy na tej stronie, to jest tylko $139. Także zdecydowanie ciekawy produkt. I teraz taki pro tip, jeśli chodzi o te reklamy, które znajdziecie dzięki Facebookowi, dzięki tej bibliotece Facebooka, to jest, gdy znajdziecie jakiś produkt, to wejdźcie w niego, dodajcie do koszyka ten produkt, przeklikajcie się przez całą stronę tak, żeby algorytmy Facebooka Was złapały, żeby myślały, że jesteście potencjalnym kupującym. Dzięki temu wtedy te firmy będą wysyłały Wam reklamę retargetującą, będziecie widzieli, jakich reklam używają, będziecie mogli się zainspirować oraz również będą Wam się pokazywały inne reklamy z innych firm. I kolejna druga metoda, moja ulubiona, to jest szukanie produktów na Facebooku, na Instagramie. Chodzi o to, że tak naprawdę te produkty same do nas przychodzą. Jak to dokładnie wygląda? Ja polecam zainstalować sobie aplikację VPN na telefonie, która zmieni naszą lokalizację na przykład na Miami, Nowy Jork, na jakieś duże miasto w Stanach Zjednoczonych. I w tym momencie po prostu, gdy będziemy sobie przeglądali Facebooka czy Instagram, to będą nam wyskakiwały różne reklamy. W momencie, kiedy jeszcze zrobicie to, co Wam przed chwileczką powiedziałem, czyli szukając przez bibliotekę Facebooka tych produktów, będziecie każdy z nich dodawać do koszyka, to potem będą Wam się kolejne produkty wyskakiwały na Waszym feedzie, na Instagramie czy na Facebooku. Kiedy zobaczycie kolejny, robicie to samo. Dodajecie do koszyka, dochodzicie do checkoutu, robicie wszystko tak, jakbyście chcieli ten produkt kupić i dzięki temu właśnie Facebook i te algorytmy reklam, marketingu będą Wam coraz więcej różnych ciekawych produktów pokazywać, żebyście coś kupili, no bo tak naprawdę dla Facebooka wtedy się stajecie takim potencjalnym kupującym. Więc jest to bardzo ciekawa, ciekawa funkcja, ponieważ możecie po prostu zobaczyć te produkty na bieżąco i one Wam same wyskakują z każdego miejsca po prostu na Facebooku czy na Instagramie. I pierwszy produkt, który ja znalazłem dzięki tej metodzie, widzicie teraz reklamę na ekranie.
I zerknijmy sobie to, jak wygląda ten produkt. I zerknijmy sobie teraz, jak wygląda strona tego produktu. Jest to uprząż dla psów, która jeszcze jest personalizowana. Tak jak widzicie, bardzo, bardzo fajnie zrobiona strona internetowa, ładne kolory, wszystko w miarę czytelnie. I tutaj mamy właśnie porównanie, czyli rozwiązujemy ten problem. W momencie, kiedy pies ma zwykłą obrożę wokół szyi, no to jeśli wyprowadzamy takiego psa na spacer, no to wtedy ciągniąc za tą smycz, ciągniemy go za szyję i tak naprawdę dusimy tego psa. A z tą uprzężą, którą możemy kupić na tej stronie internetowej i mamy tego psiaka, który posiada tą uprząż, nic mu tam nie ciągnie go za szyję, nie ciągnie go tam za jakieś inne części ciała, tylko po prostu jest dla niego o wiele bardziej komfortowe. I dodatkowo ten produkt jeszcze jest ciekawy i unikalny, ponieważ ma możliwość personalizacji. To znaczy możemy tutaj wpisać sobie nazwę naszego psa i możemy podać numer telefonu do nas w momencie, kiedy ten pies by się gdzieś zgubił, czy po prostu ktoś by go znalazł. Jest to naprawdę ciekawy produkt, kosztuje $37, więc coś takiego moglibyście spokojnie też sprzedawać na swojej stronie internetowej. Moglibyście również zrobić stronę taką niszową związaną z produktami dla zwierząt, gdzie będziecie mieli właśnie takie ciekawe produkty, które są nietypowe, tak jak ta uprząż, że możecie sobie ją spersonalizować, możecie dać tutaj ten numer telefonu, różne kolory, różne rozmiary, także naprawdę bardzo dużo fajnych, fajnych opcji i gwarantuję Wam, że osoby, które są zafascynowane psami, które właśnie są w tej hobbystycznej niszy zwierząt, na pewno będą zainteresowane takim produktem i chętnie kupią od Was taką uprząż.
Ok, tak jak widzicie, ja tą uprząż możemy sobie tutaj kupić za $37 na tej stronie, więc zerknijmy, ile by kosztowała taka uprząż na AliExpress. Ok, poszukałem troszeczkę i mam tą uprząż na AliExpress. 43 tysiące zamówień, 5500 prawie opinii, 4,8, także bardzo dobre opinie. Tak jak widzicie, mamy tutaj wysyłkę z Chin lub ze Stanów Zjednoczonych, także to też bardzo duża zaleta. Różne rozmiary, no i zerknijmy sobie na przykład, dajmy na to czerwona uprząż, MK, wysyłka ze Stanów Zjednoczonych. No to mamy $10 koszt produktu plus $2,60 wysyłka z Ameryki, także praktycznie kosztuje nas to niecałe $13. Sprzedajemy to za 37, tak jak tamta firma, lub możemy troszeczkę drożej, 39,90 na przykład. Także robimy tutaj już naprawdę fajny zysk. Więc jeśli bym teraz szukał jakiegoś produktu do swojego sklepu internetowego, na pewno bym się zainteresował tą uprzążą, ponieważ jest to na pewno ciekawe i dużo osób to w tym momencie kupuje.
Ok, kolejny ciekawy produkt, który wyskoczył na Facebooku, taki jak widzicie na ekranie teraz. Bardzo fajna reklama, ciekawy produkt, unikalny, niespotykany normalnie w sklepach, także zdecydowanie coś, na co warto zwrócić uwagę. Tak jak widzicie na reklamie, jest bardzo dużo komentarzy, a tak naprawdę im więcej tych komentarzy jest, to znaczy, że tym bardziej ten produkt jest pożądany, tym więcej osób go komentuje, udostępnia, lajkuje, więc jest to na pewno dobry znak. Zerknijmy sobie teraz, jak wygląda ta firma. Nazywa się Galaxy 360 Pro. Jesteśmy na jej stronie internetowej. Tak jak widzicie, sprzedają ten produkt za 79,95.
Oczywiście tutaj przecena. Bardzo ciekawe, fajne ikony. Wszystko ładnie wygląda, estetycznie, dobre zdjęcia. Wszystko, jak widzicie, tutaj jest obrandowane tą ich nazwą, także nikt nie może ukraść tych zdjęć i tych nagrań. Fajne opinie. No zdecydowanie bardzo duża, bardzo duża firma. Podejrzewam, że ten produkt robi co najmniej kilkaset tysięcy dolarów sprzedaży miesięcznie. Zerknijmy sobie jeszcze teraz, czy ten produkt możemy znaleźć na AliExpress. Ok, chwilę poszukałem na AliExpress, znalazłem ten produkt za 28 dolarów, także tak jak widzicie, jest bardzo duża różnica w cenie. Możemy go kupić za 28 dolarów, sprzedawać za 80, zarabiać na tym fajne pieniądze. Mamy tutaj 14 tysięcy, prawie 15 tysięcy zamówień, 3,5 tysiąca opinii, 4,8, tak samo jak przy uprzęży. Mamy też bardzo dużo różnych rodzajów wysyłek z Chin, ze Stanów Zjednoczonych, tak jak widzicie, Polska, Belgia. Także bardzo, bardzo dużo opcji. Więc jeśli szukacie jakiegoś produktu do swojego sklepu internetowego, to jest produkt taki, jaki byście chcieli znaleźć. Ja osobiście wam tutaj bym odradzał raczej sprzedawanie w tym momencie tego produktu, ponieważ jest on już na rynku dosyć dłuższy czas i tak naprawdę już bardzo dużo innych firm, które go sprzedają. Więc w tym momencie będziecie musieli po prostu konkurować z takimi firmami właśnie jak ta firma przed chwileczką 360 Galaxy, gdzie no, oni już mają swój content, mają już swoje reklamy, mają już jakieś doświadczenia, więc ciężko Wam będzie w jakiś sposób konkurować z nimi. I teraz kolejna już trzecia metoda to będzie Aliexpress Dropshipping Center. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wpisujemy sobie w Google Aliexpress Dropshipping Center, klikamy tutaj w ten link, który widzicie na ekranie. Żeby dostać się do tego pulpitu, musicie być zalogowani na AliExpress, także klikamy sobie tutaj po lewej stronie w Find Products to Sell i chcemy mieć wysyłkę do Stanów Zjednoczonych i klikamy sobie tutaj DS Orders, żeby nam pokazało jakby jak najwięcej zamówień dropshippingowych. I w tym momencie ja Wam tutaj troszeczkę powiększę ten ekran. Tutaj mamy zamówienia normalne i tu mamy zamówienia dropshippingowe i w ten sposób możemy sobie poprzeglądać, jakie to są produkty i co się w tym momencie sprzedaje. Tak jak widzicie, mamy tutaj ten krem do skóry, który pokazywałem w poprzednim odcinku. Macie tutaj różnego typu peruki z tego, co widzę. Tutaj jakieś łóżko dla piesków. Także różne, różne ciekawe produkty. Warto sobie tutaj właśnie wejść na tą stronę, popatrzeć, co się sprzedaje, jakie są ciekawe produkty. O, i tak jak widzicie, mamy tutaj właśnie tę personalizowaną uprząż, o której mówiliśmy wcześniej. Także jeśli ją znajdziemy na tym AliExpress Dropshipping Center i znajdziemy ją w jakiejś innej metodzie, którą dzisiaj pokazuję, na przykład właśnie poprzez reklamę na Facebooku czy na Instagramie, no to jest już naprawdę dobry znak, że ten produkt jest ciekawy. Tutaj on ma troszeczkę mniej zamówień niż ten, co oglądaliśmy wcześniej, natomiast no, jest to na pewno ciekawy produkt.
Mamy tutaj jakąś matę, taką kempingową mi się wydaje, także też ciekawy produkt, jeśli chodzi o target outdoors i osoby związane z kempingiem, z jakimiś podróżami. No jest tych stron tutaj mnóstwo, także możecie sobie spokojnie tutaj szukać ciekawych produktów. Wklikajcie sobie w to, patrzcie, co jest, jakie to są produkty, jakie są opinie. I tak jak widzicie, jest tutaj mnóstwo tych stron. Już Wam nie będę tutaj wszystkiego pokazywał, także jeśli szukacie na AliExpress, to szukajcie właśnie przez ten Dropshipping Center. On ma tutaj o wiele więcej danych niż na przykład normalna strona na AliExpress. Ok, i kolejna już czwarta metoda szukania produktów do Twojego sklepu internetowego. Będą to płatne aplikacje takie jak EcomHunt, AliShark, AdSpy i wiele, wiele więcej. Jest ich naprawdę dużo, więc już nie będę tutaj wszystkich wymieniał, natomiast są to na pewno fajne, fajne aplikacje do szukania produktów. No, minus jest taki, że są one płatne, często na przykład tak jak AdSpy kosztuje 150 dolarów za miesiąc, także są to spore pieniądze, jeśli zaczynacie dopiero i tak naprawdę nie macie budżetu na swój sklep internetowy, no to może być to ciężki próg do przeskoczenia. Ja osobiście właśnie wolę te metody, które Wam wcześniej pokazałem, które są darmowe, a tak naprawdę pokazują tak samo fajne produkty, więc nie musicie tak naprawdę wydawać dużo pieniędzy, żeby znaleźć taki produkt. Ja Wam teraz pokażę przykładowy właśnie, jak wygląda taki EcomHunt. Również musicie się zarejestrować na tej stronie, żeby mieć dostęp do tego urządzenia. Ma on darmową wersję, natomiast jest ona ograniczona. I tak jak widzicie, macie tutaj mnóstwo różnych produktów, które są na sprzedaż. I to, co jest fajne właśnie w EcomHuncie, to jest to, że pokazuje on bardzo dużo ciekawych danych. Czyli na przykład tutaj mamy produkt, który ostatnio jest dosyć popularny, czyli zmieniający kolor spodenki. Idzie oczywiście lato, więc dużo jest takich firm, które zaczynają sprzedawać kąpielówki, czy różne rzeczy związane właśnie z podróżami i z wakacjami. Gdy klikniemy sobie Show Me the Money, pokaże nam całkiem sporo fajnych informacji. Czyli tak jak widzicie tutaj mamy ile kosztuje ten produkt na AliExpress. Mamy średnią cenę, za którą możemy sobie tutaj ten produkt sprzedawać, ile zarabiamy. No i tak samo jak i inspektor, który nam pokazuje, ile innych sklepów sprzedaje w tym momencie ten produkt. Możemy sobie też kliknąć od razu See on AliExpress, także żeby zobaczyć, ile on kosztuje na AliExpress i jakie ma opinie i jak to wygląda. Tak jak widzicie, ma tutaj tylko 211 zamówień, więc to jest dopiero początkujący produkt, nie ma tutaj jakiegoś szału na tą chwilę. Natomiast jest on niedrogi, a możemy go sprzedawać tam za 30, 40, 50 dolarów nawet, jeśli mamy fajne umiejętności reklamowe. Tutaj macie jeszcze filmik, jak to działa.
O. Czyli mamy jeden kolor, który zmienia się za chwilę w drugi. Niestety tutaj mamy dosyć kiepskie opinie, bo mamy tylko 4,1, więc poszukałbym jeszcze innego dostawcy, jeśli chodzi o ten produkt. Natomiast jest to coś, co na pewno warto byłoby przetestować. Wracając jeszcze do EcomHunt, możemy sobie tutaj kliknąć i zobaczyć sklepy, które w tym momencie sprzedają ten produkt. I tu wszystko, tak jak widzicie, macie po lewej stronie wszystkie firmy, które to sprzedają, więc możemy tutaj się zainspirować. Ja sobie kliknę tutaj w jakąś stronkę, na przykład Surfer Swimwear. To brzmi całkiem ciekawie. Ok, jesteśmy na tej stronie. Wygląda całkiem przyjemnie. Możemy sobie zobaczyć, mają tutaj całkiem sporą ilość produktów, różne style, nasza historia. Także tak jak widzicie, jest to całkiem przyjemny sklep. No tutaj prawdopodobnie troszeczkę bym pozmieniał niektóre rzeczy, natomiast wejdźmy sobie w shop, zobaczmy te spodenki, które przed chwileczką oglądaliśmy. No i tak jak widzicie, sprzedają je za, tutaj będziemy mieli 85 dolarów. Także widzicie, jaka jest przebitka tego produktu, jaka jest przebitka w cenie. Także jeśli byście chcieli postawić jakiś sklep, który byłby tylko i wyłącznie na sezon wakacyjny, no to spokojnie możecie właśnie zacząć sprzedawać takie spodenki. Ok, to by było na tyle. Dziękuję Ci, że dotarłeś do końca tego materiału. To były moje metody, które ja stosuję, żeby znaleźć za każdym razem zyskowne produkty. Jeśli podobał Ci się ten materiał, proszę zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco. Zapraszam również do mojej grupy na Facebooku, link w opisie, gdzie chciałbym stworzyć społeczność e-commerce, gdzie będziemy rozmawiać na temat sprzedaży w internecie, szukania produktów, marketingu oraz wiele, wiele więcej. Również daj mi znać w komentarzu, czy udało Ci się znaleźć jakiś ciekawy produkt za pomocą moich metod. Dziękuję raz jeszcze za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!